Samorządowcy z województwa śląskiego jednym głosem przeciwko Polskiemu Ładowi w obecnej formie. Dziś w Międzynarodowym Centrum Kongresowym odbył się kongres założycielski ruchu samorządowego Tak dla Polski w województwie śląskim.
Wszystkie szacunki wynikające z Polskiego Ładu pokazują, jak dużo tracą samorządy dzisiaj ze względu na regulacje prawne te centralne i w przypadku miasta Katowice to wpływ z podatku PIT jest o 160 milionów niższy w tym roku tylko i wyłącznie, a w kolejnych latach będzie to rosło. 220, później 260 i w kolejnych ponad 300 milionów złotych.
Wśród uczestników kongresu był także prezydent Sopotu Jacek Karnowski. Samorządowcy podkreślali, że chcą wspólnego startu opozycji w wyborach.
Przekazaliśmy wszystkim partiom opozycyjnym, które działają i w parlamencie, i poza parlamentem, 6 postulatów, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Chcemy, aby w połowie roku z każdą partią opozycyjną było podpisane porozumienie ruchu Tak dla Polski, aby zadeklarowali, że w ciągu pierwszych 100 dni rządów te postulaty, które są bardzo łatwe do spełnienia i tak naprawdę przywracają rolę samorządów w Polsce, zostały zrealizowane.
Naszym ideałem jest to, żeby była jedna lista opozycji, żeby wszystkie opozycyjne siły szły razem i wtedy będą miały pełne poparcie samorządów. Stąd też te 6 postulatów samorządowych, o których wspominał pan prezydent Sosnowca, które są naszym warunkiem przystąpienia do takiego bloku.
Wśród postulatów jest m.in. zwiększenie udziału samorządów w podatkach PIT do 49%, utworzenie Funduszu Rozwoju Polski Lokalnej, który miałby wspierać najmniejsze miejscowości, czy likwidacja dwukadencyjności dla prezydentów, burmistrzów i wójtów.